Результатов работы сложно.
Nawet jeśli oficerowie K G B w Dreźnie i innych miastach pracują nadal, w połowie lat osiemdziesiątych w bloku wschodnim panują nastroje schyłkowe. Upadek N R D i Imperium Sowieckiego już nie wydają się czymś zupełnie nieprawdopodobnym.
Стали драматически отставать от Запада.
Dramatycznie odstawaliśmy od Zachodu.
Мы стали отставать,
Przestaliśmy rozwijać się pod względem ekonomicznym.
перестали развиваться экономически.
Na Zachodzie w tamtym czasie opracowuje się zupełnie nowe technologie. Na rynek triumfalnie wkraczają komputery i sieci danych, stając się nowym celem działalności szpiegowskiej K G B.
Der Schwerpunkt war dann auf einmal die Wirtschaft, Wissenschaft, Forschung, weil man gesehen hat, dass da der Westen, Bundesrepublik auch, gerade auch loszieht.
Punktem ciężkości nagle stała się gospodarka, nauka, badania. Zorientowano się, że Zachód, także Republika Federalna, czynią pod tym względem znaczne postępy.
War uns völlig klar, dass die dann versuchen wollen, Techniker ranzukriegen.
Było dla nas jasne, że będą się starali pozyskać techników.
Wir hatten ja selber keine, die das konnten. Also mussten Deutsche angeworben werden, die das Feld beherrschen.
Sami ich nie mieli, musieli więc werbować Niemców, którzy opanowali te dziedziny.
Das ist ihnen ja gelungen. Das war uns klar. Wir haben auf den ersten Fall gewartet.
Czekaliśmy na pierwszy przypadek.
Nicht?
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w mieszkaniu w Hanowerze pięciu młodych hakerów włamuje się do światowych sieci danych. Ich postępek zrewolucjonizuje działalność szpiegowską.
Das hatte ein bisschen was mit Party zu tun.
To wyglądało trochę jak małe przyjęcie.
Meistens fünf, sechs, sieben Leute, zwei Telefonleitungen, also zwei konnten ja an den Rechnern sitzen, die anderen saßen dabei.
Siedziało pięć, sześć, siedem osób, były dwa łącza telefoniczne, dwóch siedziało przy komputerach, pozostali obok. Ja przynosiłem im z budki kole i robiłem skręty.
Ich war dann eher dafür zuständig, mal die Cola von der Bude zu holen, den nächsten Joint zu drehen.
Niemieccy hakerzy torują drogę do nowo powstających sieci komputerowych, poprzedników internetu. Łączą one instytucje badawcze z bazami wojskowymi.
War ja auch eine spannende Reise, die man da zusammen äh, unternahm.
To była pasjonująca podróż, w którą razem wyruszaliśmy.
Und dann war man in Amerika und dann ging es von New York nach San Francisco und wenn man dann in Berkeley war, stand man dann auch schon vor den Rechnern äh, der dortigen Militärforschungseinrichtungen.
Byliśmy w Ameryce. Przenosiliśmy się do Nowego Jorku i San Francisco, a kiedy weszliśmy do Berkeley, trafiliśmy do komputerów tamtejszych instytutów badań wojskowych.
W komputerach ośrodków badawczych niemieccy hakerzy odkrywają tajne dane i kody dostępu. Postanawiają spieniężyć swą wiedzę.
Naja, da gibt's so mehrere Geschichten, wie denn nun der Kontakt zum K G B wirklich zustande gekommen ist.
Jest wiele opowieści o tym, jak nawiązali kontakt z K G B.
Das weiß ich auch nicht genau.
Dokładnie sam nie wiem.
Pewne jest, że co najmniej dwaj hakerzy z Hanoweru przekazali informacje K G B w Berlinie Wschodnim. Kilkakrotnie dostarczali oficerom K G B dyskietki z programami, danymi i hasłami. O szkodach, jakie spowodowali, tajne służby nie mówią do dziś.
Es ist ein frühes und relativ primitives Beispiel, wie verletzlich Informationssysteme sind.
To wczesny i dosyć prymitywny przykład, jak niedoskonałe są systemy informacyjne.
Die heutigen Systeme sind noch viel verletzlicher, dummerweise aber viel mehr integriert in wichtige politische, wirtschaftliche, gesellschaftliche Entscheidungsprozesse.
Dzisiejsze systemy są jeszcze bardziej wrażliwe, a są znacznie bardziej zintegrowane z politycznymi, gospodarczymi i społecznymi procesami decyzyjnymi.
Insofern ein Mini-Ekel, eine Frühwarnung, die keiner richtig wahrgenommen hat.
A więc było to wczesne ostrzeżenie, którego nikt naprawdę nie dostrzegł.
Kiedy jeden z hakerów, uczeń z Hanoweru, Karl Koch, sprzedaje tę historię dziennikarzom, handlu z K G B nie daje się dłużej zachować w tajemnicy. Wszyscy uczestnicy zdarzeń zostają zatrzymani.
In der Bundesrepublik sind heute zum ersten Mal sogenannte Computerhacker verurteilt worden, die für den sowjetischen Geheimdienst spioniert haben.
W Republice Federalnej po raz pierwszy aresztowano dziś tak zwanych hakerów komputerowych, którzy szpiegowali dla sowieckiego wywiadu.
Die erbeuteten Daten sollen sie für neunzigtausend Mark weiterverkauft haben.
Zdobyte dane sprzedali za dziewięćdziesiąt tysięcy marek.
Kilka miesięcy później zostają znalezione zwęglone zwłoki Karla Kocha. Według relacji policji sam się podpalił. Jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku obywatele N R D organizują demonstracje, domagając się więcej wolności i bardziej ludzkiego państwa. K G B już wie, że grozi to rozpadem N R D.
Мы давали Горбачеву совершенно очевидно, было видно, что если не предпринять каких-то мер, то судьба гэ дэ эр предрешена.
Przekazaliśmy Gorbaczowowi dane, z których wynikało, że jeśli nie podejmie środków zapobiegawczych, N R D wkrótce przestanie istnieć.
Но тогда мы еще не знали, что Горбачев активно помогает присоединению гэ дэ эр к Западной Германии лично сам.
Wówczas nie wiedzieliśmy jednak, że Gorbaczow aktywnie uczestniczył w przygotowaniach do ponownego zjednoczenia Niemiec.
K G B obserwuje te wydarzenia, jednak nie ma na nie wpływu. Brakuje politycznego pola manewru.
Но если уж говорить более, так сказать, подробно по этому вопросу, то в конце, когда уже, так сказать, начались объединительные процессы, советские спецслужбы были просто в растерянности.
Mogę powiedzieć, że wówczas, kiedy ten proces się rozpoczynał, sowieckie tajne służby były bezradne.
Późnym latem nowy szef Wydziału Wywiadu Zagranicznego K G B, Leonid Szebarszyn, udaje się nieoficjalnie do N R D, jak to określa, na wypoczynek.
А в сентябре восемьдесят девятого года, в соответствии с уже сложившимся порядком, меня пригласили восточно-германские коллеги отдохнуть.
We wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku przyjechałem odpocząć do N R D. Moi wschodnio-niemieccy koledzy zaprosili mnie do pewnej miejscowości w Turyngii.
Табак, Табакс такой городок в Тюрингии, по-моему.
Проблем. Я чувствовал, что мои коллеги очень обеспокоены тем, как идут дела в Восточной Германии.
Czułem, że są zaniepokojeni rozwojem sytuacji w N R D. Ale to przekraczało granice naszej współpracy i naszej przyjaźni.
Но это уже выходило за пределы нашего взаимодействия и, пожалуй, за пределы нашей дружбы. Мы сознательно не хотели, поэтому политические проблемы внутренние не обсуждались.
Dlatego nie rozmawialiśmy o problemach polityki wewnętrznej.
Zum Schluss sind wir verlassen worden oder verkauft worden.
Na koniec zostaliśmy opuszczeni i sprzedani.
Von Gorbatschow sind wir verkauft worden, von, von unserem Partnerdienst sind wir verlassen worden, ja.
Przez Gorbaczowa zostaliśmy sprzedani, a przez bratnie służby opuszczeni.
piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku demonstranci szturmują centralę Ministerstwa Bezpieczeństwa Państwa na Normannenstrasse w Berlinie Wschodnim. Stasi zostaje rozwiązana. Wraz z upadkiem muru jest jasne, że nie da się utrzymać bazy K G B w N R D. Centrala K G B w Karlshorst nie kryje dziś żadnych tajemnic. Wszystkie jej dane wraz z wyposażeniem zostały bez przeszkód przewiezione do Moskwy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku K G B oficjalnie zostało rozwiązane. Organizacje będące jego następcami działają do dziś.
История никогда не останавливается.
Historia nigdy się nie kończy.
Счастливо сегодня это было бы заблуждение.
Życie toczy się dalej ze wszystkimi związanymi z tym konsekwencjami.
Жизнь продолжается со всеми вытекающими из этого последствиями, включая работу разведок, военные конфликты, террор, где-то голод, где-то э, неприродная техногенная катастрофа и так далее и тому подобное.
Działalnością tajnych służb, wojnami, terroryzmem, głodem, katastrofami żywiołowymi i tak dalej.
Także dzisiaj w Berlińskiej Republice tajne służby są aktywne. Według danych Federalnego Urzędu Ochrony Konstytucji rosyjski wywiad zagraniczny zatrudnia obecnie na całym świecie około trzynastu tysięcy funkcjonariuszy.
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Tekst Marianna Weisdorn. Czytali Elżbieta Groszek i Piotr Borowiec.